Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
W Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa w Kępnie odbyła się dziesiąta, jubileuszowa już edycja konkursu Sprawni w przyszłym zawodzie. Konkurs odbywał się pod patronatem Starostwa Powiatowego. Udział w nim wzięło dziewiętnaście szkół podstawowych z powiatu kępińskiego. Głównym celem konkursu był rozwój i kształtowanie myślenia technicznego oraz popularyzacja posługiwania się nowoczesnymi pomocami dydaktycznymi wśród uczniów na różnych etapach edukacyjnych, a także przygotowanie młodzieży do przemyślanego wyboru przyszłego zawodu. W konkursie udział wzięli uczniowie klas ósmych prawie wszystkich szkół podstawowych z powiatu kępińskiego w drużynach pięcioosobowych składających się z czterech uczniów i opiekuna. Konkurs polegał na wykonywaniu zadań technicznych pod nadzorem nauczycieli Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa w Kępnie. Uczniowie zbierali punkty dla swojej szkoły i siebie, wykonując zadania w pracowniach agrobiznesu, budowlano-projektowej, elektrycznej, fryzjerskiej, gastronomicznej, handlowej, logistycznej, mechaniki pojazdowej i ślusarstwa, rolniczej, technologii drzewnych i tapicerskich.
Jest to konkurs jubileuszowy, można powiedzieć, na który przybyło bardzo dużo szkół podstawowych, bo aż dziewiętnaście, czyli praktycznie wszystkie szkoły podstawowe z naszego powiatu. Uczniowie mają możliwość zapoznania się z naszymi pracowniami, przemyśleć wybór swojego przyszłego zawodu. Pracownie nasze są, myślę, bardzo ciekawe. Przedstawiamy tutaj po prostu te zawody najbardziej popularne, które, których uczymy w naszej szkole, choć u nas w szkole praktycznie uczymy wszystkich zawodów w szkole branżowej. No i w klasach technikum uczymy czterech zawodów, czyli technik agrobiznesu, technik budownictwa, technik pojazdów samochodowych i technik logistyk. Młodzież ma możliwość zapoznania się z naszą szkołą, zobaczenia naszej szkoły, no i bierze udział w różnych konkurencjach. Są to bardzo ciekawe konkurencje praktyczne, gdzie po prostu uczniowie wykonują różne czynności poszczególne, dla poszczególnych zawodów, inne, inne czynności, inne zawody wykonują dziewczyny, a inni chłopcy, no, zgodnie po prostu ze swoimi zainteresowaniami. No, myślę, że jest to bardzo po prostu ciekawy konkurs, no bo zawsze cieszy się bardzo dużą popularnością. Szkoły podstawowe nas odwiedzają, młodzież się bardzo fajnie bawi. No i myślę, że dalej będziemy ten konkurs kontynuować.
Uczniów oceniało jury konkursowe, które wyłoniło zwycięzców. Pierwsze miejsce zdobyła Szkoła Podstawowa numer jeden w Kępnie, drugie miejsce Szkoła Podstawowa w Hanulinie, a trzecie miejsce Szkoła Podstawowa w Donaborowie. Wśród najlepszych uczniów w dwóch grupach zawodowych znaleźli się w grupie dziewcząt Maja Lempert, Michalina Frąszczak, Szkoła Podstawowa numer jeden Kępno, a w grupie chłopców Tomasz Kwiatek i Dawid Lasecki, Szkoła Podstawowa z Hanulina.